Krwawnica pospolita jest rośliną wieloletnią. Występuje dziko na terenach podmokłych. Czasem jest również uprawiana w ogrodach. Rośnie przeważnie do wysokości 1 metra, ale czasem może dorastać do 1,5 metra. Kwitnie dość długo w lipcu i w sierpniu. Posiada okazałe kwiatostany długości 30 cm. Kwiaty ma w kolorze różowo-czerwonym. Osobliwością kwiatów jest ich trójpostaciowość. Pręciki i słupki mają różne długości, co zapobiega samozapyleniu. Różna jest też wielkość ziaren pyłku. Pyłek z różnej wysokości pręcików przenoszony jest przez pszczoły na włoskach głowy, tułowia oraz odwłoka. Kwiaty krwawnicy pospolitej dostarczają owadom dużej ilości pyłku i nektaru. Dzięki temu są atrakcyjne dla pszczół dzikich i miodnych oraz motyli. Po pokarm przylatuje wiele gatunków pszczół, samotnic oraz trzmieli. Krwawnica pospolita łatwo rozmnaża się z nasion. Nasiona są bardzo drobne. Należy je wysiewać na powierzchnię gruntu, gdyż kiełkują przy dostępie światła.